Jeśli chodzi o nazwy własne lub przydługie rzeczowniki, to na pewno nie znajdą fanów wśród Japończyków, którzy skracają wszystko, co popadnie. Japońska kultura zawsze opierała się na wygodzie i jak najlepszym dopasowaniu. Dlatego wkroczmy po raz kolejny w szalony świat japońskich skrótów. Czas się dowiedzieć, dlaczego na kanapkę użyjemy angielskiego słowa sand, czyli piasek. Koncia, mam na imię Bartek, a Was zapraszam na kolejną porcję japońskiego, gdzie dowiemy się jeszcze więcej o japońskich skrótach. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam do obejrzenia pierwszej części materiału oraz do subskrypcji kanału. A my możemy teraz przejść do kolejnej kategorii, jaką są pozdrowienia. Poznamy tutaj wiele fraz, które już na pewno słyszeliście w anime, ale niektóre z nich będą w zdecydowanie krótszej formie. Przejdźmy do wyrażenia szczęśliwego nowego roku. Jeśli chcemy być grzeczni lub po prostu będziemy rozmawiać z osobami, których nie znamy, użyjemy pełnej formy, czyli akemashite omedetou gozaimasu. A jeśli chodzi o naszych bliskich lub najbliższych przyjaciół, skrócimy to wtedy już całkowicie do akeome. Jeśli chodzi o wyrażenie dziękuję za nadchodzący rok, możemy użyć zwrotu kotoshi mo yoroshiku onegaishimasu. A naszym skrótem będzie słowo kotoyori, które będzie się składało z dwóch wyrażeń. Kotoshi, czyli ten rok, oraz yoroshiku, polecam się, proszę mieć mnie w swojej opiece. Bardzo popularnym zwrotem na powiedzenie dzień dobry jest oczywiście ohayo gozaimasu. Możemy to oczywiście skrócić. Wycinamy jak największą część z pierwszego i drugiego członu i mamy ossu. Jeśli będziemy chcieli podziękować naszym najbliższym znajomym, nie musimy stosować formy arigatou gozaimasu. Możemy to maksymalnie skrócić i otrzymać formę aza. Azasu. Teraz możemy przejść do zwrotu otsukaresama deshita, które możemy przetłumaczyć jako dziękuję Ci za Twoją ciężką pracę. To wtedy sobie możemy wybrać i skrócić do otsu. Możemy przeskoczyć teraz do kolejnej kategorii, gdzie będziemy mieli wiele popularnych oraz znanych słów. Zacznijmy od słowa na animację, czyli animation. Po skróceniu dostaniemy anime. Jeśli chodzi na przykład o pilot telewizora, to będzie tutaj to angielskie słowo remote controller, ale skrócone do remokon. Zaś słowo telewizja lub też telewizor będzie oznaczone jako terebi. Również PC otrzymał swój skrót. Kiedy weźmiemy słowo personal oraz computer, będziemy sobie je wycinali i dostaniemy pasokon. Nawet słowo smartfon doczekało się własnego skrótu, jakim będzie sumaho. Kiedy będziemy chcieli komuś podać nasz adres mailowy, możemy usłyszeć, że ktoś nas poprosi o meado, czyli skrót od słowa mail oraz adres. Nie powinniśmy jednak zapomnieć, że tradycyjne listy w języku japońskim nazywają się tegami. Japończycy również skracają słowo Instagram i będzie brzmiało dokładnie tak jak u nas, czyli Insta. Słowo prezentacja w języku japońskim możemy skrócić do prezen. Przez bardzo długi okres czasu myślałem, że jest to skrót od słowa prezent. Niestety nie.
Kiedy w biurze mamy jakiś ważny termin lub spotkanie, powiemy, że mamy apo, odcinając od angielskiego słowa appointment. Czekolada również posiada swój skrót, ale nie jest on jakiś wyrafinowany. Jest to po prostu cioko. Dodatkowo mogę dodać, że ten skrót jest dodawany do różnych rodzajów czekolad, które daje się na walentynki, takie jak Famichoko, czyli czekolada dla członków rodziny, lub Tomochoko dla znajomych. Kieszonkowe potwory to jeden z najbardziej znanych towarów eksportowych Japonii, gdzie mamy słowo pocket oraz monsters, czyli pocket to monstazu, a po naszemu Pokemon. Bartenda to po japońsku barman. Możemy również skrócić tą nazwę do baaten. Teraz podam wam parę slangowych skrótów. Słowo, które doskonale znacie z anime, jakim jest rozkaz lub przyjąłem, to ryokai. Możemy to skrócić i zostanie nam samo ri. Jeśli zaś chcemy coś powiedzieć o grupie imprezowiczów, czyli party people, użyjemy skrótu paripi. Napoje typu bubble tea, milk tea, które zawierają pełen z tapioki, nazwiemy tapiru. Jest to skrót od słowa tapioka, drinku. Kiedy przykładowo jesteśmy w restauracji i chcemy, żeby poczekano jeszcze chwilę z naszym zamówieniem, możemy użyć zwrotu torima. Jest to skrót od zwrotu toriaezu ma. Możemy przykładowo spróbować użyć tego zwrotu, kiedy odpowiadamy kelnerowi. Torima ijodes. Dobrze, to poczekamy, a na razie to jest nasze zamówienie. W anime na pewno już bardzo często słyszeliście zwrot naruhodone, czyli a, no rozumiem, zrozumiałem. A to możemy skrócić, wycinając cały środek i dostaniemy ane. Możecie spróbować zgadnąć, co oznacza Florida. Jeśli myślicie, że to zapożyczenie ze stanu, który znajduje się w USA, to jesteście w błędzie. Będzie to oznaczało wychodzę, żeby wziąć kąpiel. Ofuro ni hairu no de ridatsu suru. Jest to połączenie dwóch słów, japońskiego ofuro, czyli kąpiel, oraz ridatsu, czyli na przykład rozłączenie się od rozmowy. Po połączeniu właśnie tych dwóch zwrotów otrzymamy słowo Florida. Ciekawą grupę skrótów będą tworzyły połączenia części wyrazów pochodzące z różnych języków. Słowo freelancer po japońsku będzie brzmiało furita i będzie to brane z angielskiego słowa free oraz z niemieckiego Arbeiter. Bardzo popularnym japońskim zwrotem jest karaoke. Ale czy wiedzieliście, że pochodzi ono od słowa kara, czyli japońskiego słowa na puste, oraz oke, pierwsza część od słowa orkiestra, czyli karaoke, pusta orkiestra. Ostatnim słowem na dziś będzie kanapka, gdzie Japończycy wymyślili, że będzie to brzmiało sand, sando.
I całkowicie nie będzie się odnosiło do piasku. Wzięli oni po prostu angielskie słowo sandwich, podzielili to na sandoichi, wycięli ichi i zostało nam sand lub sando. Dla przypomnienia dodam, że piasek po japońsku to suna. W komentarzu napiszcie mi, czy znaliście już wszystkie te skróty, a może nauczyliście się czegoś nowego. Jak zawsze nowych widzów zapraszam do pobrania mojego e-booka, gdzie znajdziecie 199 słów najczęściej używanych w anime. Zapraszam Cię również do subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczek oraz obejrzenia moich poprzednich filmów. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam ponownie.